Dzień dobry, Klaudia Kroczek. Sprawdzamy już teraz, co na mapach, a na mapach się niestety dzieje. Dalej pada od samego rana opady deszczu na krańcach południowych. Pada w Opolu, w Łodzi, we Wrocławiu, w rejonie Zatoki Gdańskiej i lokalnie jeszcze na północnym wschodzie. Na południowym wschodzie zaczęły pojawiać się przejaśnienia i bardzo nas to cieszy. Na północnym zachodzie w Kołobrzegu, Szczecinie i Gorzowie słońce od samego rana. Wiatr słaby i umiarkowany, ale tam, gdzie intensywne opady deszczu, silny i porywisty. Sprawdzamy jeszcze, co się będzie działo po południu i tutaj chmury cały czas będą wędrować nad Polską, ale dobra informacja jest taka, że mogą pojawiać się delikatne, krótkotrwałe, no ale zawsze coś, przejaśnienia. Sprawdzamy już teraz konkretnie, gdzie na południu przejaśnienia są jak najbardziej możliwe, na północy również. Na termometrach od trzynastu do dwudziestu czterech stopni. Jedyne, na co zwróćmy uwagę, to Opole i Wrocław. Tutaj może pojawić się burza z silnym i porywistym wiatrem, ale podobno najgorsze za nami i tego się trzymajmy, bo te mapy dają nam nadzieję na lepsze jutro. Do zobaczenia.
Do zobaczenia. Bardzo dziękuję. Tyle od Klaudii.